Znajduję się w bardzo ważnym dla mnie miejscu, ponieważ urodziłem się 12 grudnia. Właśnie 12 grudnia obchodzimy tutaj uroczystość Świętej Matki z Guadalupe. I jest to miejsce, które wydaje mi się, że ono przemawia do nas, do Franciszkanów.
Mexico City, Guadalupe. To właśnie tutaj przygoda z Matką Bożą z Guadalupe zaczęła się między innymi z Franciszkanami w roli głównej.
Juan Diego był ochrzczony przez pierwszych misjonarzy, którzy pracowali na tym terenie, a byli to właśnie Franciszkanie. Matka Boża posłała Jana do biskupa, który był franciszkaninem. To był pierwszy biskup, który działał na tym terenie.
Ciekawostką jest to, że Matka Boża objawiła się jako metyska. Jej twarz jest typową twarzą metyski. Ma też przy sobie czarne wstążki, a to oznacza, że utożsamiła się z kulturą Indian. W tamtej kulturze wtedy te kobiety, które były w stanie błogosławionym, nosiły czarne wstążki.
Matka Boża przychodzi do Jana Diego jako piękna pani, która jest brzemienna, to jest w stanie błogosławionym. To nam przypomina, że my też mamy taki czas błogosławiony, to jest czas naszego adwentu, oczekiwania, noszenia Pana w sobie, po to, żeby urodzić słowo, które przyjęliśmy. To słowo potrzebne jest, żebyśmy rodzili przez to, co mówimy, przez nasze działanie, przez posługę, przez życie.
I ona objawia się w momencie, kiedy rozpoczyna się ewangelizacja w Ameryce Łacińskiej. To tak jakby chciała powiedzieć, że chce, żeby Jezus narodził się na tym kontynencie. I Maryja robi to w taki sposób, że używa szaty miejscowej kultury.
Święty Jan Diego przez opowiadanie o spotkaniu z Maryją fascynował jej postacią. Ludzie nawracali się, słuchając jego świadectwa. To, co w naszej duchowości jest bardzo istotne, to przynależenie do Maryi, zawierzenie jej swojego życia, swojej posługi. Bardzo bliska relacja z nią.
Niech Matka Boża z Guadalupe pomoże mi nosić święty wizerunek jej Syna i jej samej w moim sercu, bo ja jestem w jej sercu.